Odblokuj kamuflaże szybciej dzięki tym wskazówkom do Call of Duty Black Ops siedem. Po pierwsze, zmień czułość. Zacznij od dość niskiej czułości kontrolera, a następnie stopniowo ją zwiększaj w miarę poprawy swoich umiejętności, korzystając z dynamicznej krzywej reakcji, która pomoże Ci osiągnąć równowagę między szybkimi ruchami a precyzyjnym celowaniem. Ustaw maksymalną wartość lewego drążka na osiemdziesiąt, by szybciej osiągać maksymalną prędkość ruchu, co pozwoli Ci poruszać się nieco szybciej, zwłaszcza podczas zmiany kierunku. To samo możesz zrobić z prawym drążkiem, ale to już zależy od Twoich upodobań. Może to zabrzmieć banalnie, ale uwierz mi, centrowanie jest jedną z najważniejszych rzeczy, które warto ćwiczyć Call of Duty, by lepiej grać. Korzystając z praktyki i doświadczenia, warto ustawić celownik w punkcie, w którym pojawienie się przeciwnika jest najbardziej prawdopodobne, a gdy nabierzesz wprawy, możesz spróbować celować w górną część klatki piersiowej lub głowę. W rezultacie daje to natychmiastową przewagę w starciu, ponieważ szybciej oddajesz strzały, a do tego z większą siłą. Wypróbuj tę technikę i daj znać w komentarzach, jak ci poszło. W menu pod opcją ruch znajdziesz funkcję wspomaganie sprintu. Domyślnie jest ona wyłączona, ale zmień to ustawienie na wspomaganie sprintu taktycznego, którą warto odblokować jako atut, by przyspieszyć automatyczne poruszanie się. Nie zapomnij zmienić opóźnienia na zero, żeby ruchy były super szybkie. W ustawieniach ruchu zmień również ustawienie zachowanie wślizgu padania na hybrydowo. Dzięki tej konfiguracji dotknięcie prawego drążka podczas sprintu oznacza nurkowanie, a naciśnięcie go w innym momencie oznacza ślizganie się. Wymaga to trochę praktyki, ale zapewni znacznie lepszą kontrolę nad ruchem i możliwościami, jakie daje. Kolejnym ustawieniem, które warto zmienić, jest przełączenie opcji asysta skoku na ścianę na tylko w boki. Dzięki temu odbicie będzie możliwe tylko od ścian po obu stronach, co znacznie ułatwi zmyłkę przeciwnika. Dzięki tym ustawieniom możesz wykorzystać rozbudowany system ruchu wszechkierunkowego Black Ops siedem, wykonując wall jumpy i łącząc je ze ślizgami. Zaskoczysz znacznie więcej przeciwników, atakując ich z góry, omijając pozycje, które zajmują, lub po prostu szybciej docierając do wybranych miejsc. Ślizg sprawia, że twoja postać jest nieprzewidywalna i pozwala uniknąć celownika, co daje ci przewagę. Używaj wślizgów, by ominąć rywali, poruszając się szybciej, niż zdążą oni ponownie wycelować. Nauka płynnego i nieprzewidywalnego poruszania się to najlepszy sposób, by pozostać poza zasięgiem przeciwników, dzięki czemu rzadziej giniesz i zdobywasz więcej eliminacji. System podkręcenia warto wykorzystywać do zwiększenia skuteczności wyposażenia taktycznego. Moim ulubionym zastosowaniem jest możliwość ponownego skorzystania z kamuflażu po oddaniu strzału przy aktywnym kamuflażu. W przypadku nagród za serię warto używać system podkręcania do obniżenia ich kosztu, by szybciej je zdobywać lub do wydłużenia czasu ich trwania.